Ukochany mój najpiękniejszy jest ze wszystkich, ze wszystkich. Ukochany mój najpiękniejszy jest ze wszystkich, ze wszystkich. Jeszua. A, a, Jeszua. A, a, Twoja jest chwała, Twoje królestwo, Twoja jest moc na wieki. Amen. Twoja jest chwała, Twoje królestwo, Twoja jest moc na wieki. Amen. Ukochany mój najpiękniejszy jest ze wszystkich, ze wszystkich ukochany mój najpiękniejszy jest ze wszystkich, ze wszystkich. Jeszua. Jeszua. Ukochany mój najpiękniejszy jest ze wszystkich, ze wszystkich ukochany mój najpiękniejszy jest ze wszystkich, ze wszystkich. Jeszua. A, a, Jeszua. A, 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 a.
Jego miłość zakrywa grzech, ona nie pamięta złego. Jego krew największy dar dla każdego. Jego imię potężna moc. Jezus drogą, prawdą, życiem. Emanuel, Bóg pośród nas, Odkupiciel. Bóg w łasce swej do nas zniżył się, pozostawił chwałę nieba. Jezus wycierpiał każdy trud, żebyś żył i już się nie bał. Jego miłość zakrywa grzech, ona nie pamięta złego. Jego krew największy dar dla każdego. Bóg w łasce swej do nas zniżył się, pozostawił chwałę nieba. Jezus wycierpiał każdy trud, żebyś żył i już się nie bał. Bóg w łasce swej do nas zniżył się, pozostawił Chwałę nieba. Jezus wycierpiał każdy trud, żebyś żył i już się nie bał.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, Tobie. Jezu, ufam Tobie. Z dzienniczka świętej Faustyny. Nie płacz, powiedział Pan do Faustyny. Jest jeszcze wielka liczba dusz, które mnie szczerze kochają, bardzo kochają. Ale serce moje pragnie być od wszystkich kochane. A że miłość moja jest wielka, dlatego im grożę i karzę. Modlimy się, umiłowany Panie, Królu Miłosierdzia, za dusze czyśćcowe szczególnie, naszych bliskich zmarłych, modląc się za tych, którzy prosili nas o modlitwę i pokornie prosząc, abyśmy byli świętymi. Dzięki świętym, których dzisiaj szczególnie wspominamy, całe niebo i przede wszystkim dzięki Twojemu miłosierdziu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje.
Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny,
umęczon
pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. E, można, tak jak zawsze, po, pomodlić się przed Panem.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Przebłaganie za grzechy nasze i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej
Miej miłosierdzie dla nas
i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej
Miłosierdzie dla nas
i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas
I całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas
I całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie
dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej
miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na
przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej
miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie
dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego
świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze
i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas
i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas I całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas
i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas całego świata.
i
Dla Jego bolesnej męki.
Miej
miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas
i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas
i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas
i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas
i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie
dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie
dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas całego świata.
i
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i
dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
Maria, le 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 le, Maria Mare, ha la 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 ne, Adonai, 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 Adonai. Teraz będzie błogosławieństwo Najświętszym Sakramentem i będzie pielgrzymka różańcowa. Oczywiście jak ktoś chce tutaj zostać, żeby się modlić albo żeby, no właśnie nawet tutaj gdzieś sobie pobyć w tym miejscu, no to oczywiście będzie taka możliwość. A teraz uklęknijmy.
Maryjo, Maryjo, pokorna służebnico Pana. Maryjo, Maryjo, Bogu na zawsze oddana.
Maryjo, Maryjo, pokorna służebnico Pana. Maryjo, Maryjo, Bogu na zawsze oddana.